Cześć, witam Was bardzo gorąco ponownie na moim kanale. Dzisiaj nagrywam dla Was z wiejskiego domu. To będzie taki właściwie vlog, bo powiem Wam, co robię, żeby zachować szczupłą sylwetkę, bo pytałyście mnie o to w poprzednim filmiku. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie komentarze, które od Was otrzymałam odnośnie mojej sylwetki. Pokażę Wam trochę roślin, nową bluzkę, którą zrobiłam i kilka ćwiczeń, które dobrze działają na pewne partie ciała u pań dojrzałych, więc jeżeli taki filmik Was interesuje, to gorąco Was zapraszam do oglądania dalej. Na początku powiem tylko, że jestem przeziębiona. Najpierw chorował mój mąż, brał antybiotyk, ja się trzymałam i myślałam, że mnie to nie schwyci, a niestety dopadło również mnie, więc ten głos jest taki nieciekawy. Ale może to dlatego, że pogoda jest taka zmienna. Poza tym przyjechaliśmy z Warszawy, tam było cieplej, tutaj jednak troszeczkę chłodniej, więc taka zmiana klimatu też może niezbyt dobrze działać na um, organizm. A co robię ze swoją sylwetką? No właśnie tutaj Was rozczaruję, bo tak naprawdę za moją sylwetkę odpowiedzialne są geny. Ja zawsze byłam dzieckiem chudym, dzieckiem niejadkiem, drobnokościstym. No tak się mówiło kiedyś, pamiętam, w moim dzieciństwie, czyli ktoś jest drobnokościsty albo grubokościsty. Ja należałam do tych właśnie drobnych dzieci. Potem jak urodziłam córkę, również ta, byłam bardzo, bardzo szczupła. Nie miałam problemu z nadwagą, mogłam wszystko jeść, ale, ale, ale już tak troszeczkę później w wieku dojrzałym i teraz, no niestety na pewne rzeczy muszę uważać, dlatego że metabolizm jest zupełnie inny, on zwolnił, więc ta przemiana materii jakby trochę wolniej następuje, więc muszę uważać, żeby nie przesadzić. Mam tendencję do odkładania się tłuszczu w tej partii ciała. No niestety tak mam. Każda z nas ma inną sylwetkę, jedni mają sylwetkę gruszki, jabłka, ja już teraz nie będę wnikała i nie będę mówiła o poszczególnych sylwetkach. W każdym razie ja mam taką bardziej chłopięcą sylwetkę i zawsze taką miałam. Czyli te biodra nie są zbyt mocno tutaj zaznaczone. Mam tendencję właśnie do brzucha, no biust też nie jest zbyt duży u mnie, także sylwetka taka raczej, powiedziałabym, prosta. W każdym razie też muszę się starać, żeby, tak jak powiedziałam wcześniej, mocno nie przytyć, ale bardzo lubię kluski, makarony, pierogi, czyli takie typowo polskie dania, które uwielbiam, mogłabym jeść na okrągło. No i, i czasami jest tak, że ta waga skoczy dwa kilogramy do góry, potem troszeczkę spadnie, więc też się z pewnymi takimi już elementami przytycia i chudnięcia borykam, ale nie tyję tak, wiecie, dużo, czyli te dziesięć kilogramów nie zdarza mi się przytyć, czy dwadzieścia schudnąć, więc nie mam takich typowych wahań swojej wagi, jak może niektóre panie, które się odchudzają z jakichś takich bardziej puszystych sylwetek. Niestety nie poradziły nic na, na geny. Jeżeli mamy w genach te sylwetki takie, że one będą tyły, to nic na to nie poradzimy. No, cały czas trzeba po prostu ten wag-, tej wagi pilnować, jeść pokarmy takie, które nie powodują przytycia. A teraz chciałabym Wam pokazać ćwiczenia, które są bardzo ważne w wieku dojrzałym. U pań właśnie po czterdziestym piątym, po pięćdziesiątym, po sześćdziesiątym roku życia, które niestety już nie mają tego ciała tak jędrnego jak panie trzydziestoletnie. I mowa tutaj między innymi o ramionach, które wtedy nam trochę zwisają, tak? Tej skóry robi się więcej, grawitacja działa, więc jakie ćwiczenia robić na ramiona, żeby um, one ładnie wyglądały, żeby je wyrzeźbić? No moje nie są tak mocno wyrzeźbione, dlatego że ja do tego jeszcze jestem, można powiedzieć, takim trochę leniem, więc jak sobie przypomnę, to ćwiczę, staram się codziennie, tak po pięć do dziesięciu minut, a jak nie chce mi się, to po prostu nie ćwiczę. Czyli nie jestem taka konsekwentna w tych ćwiczeniach, jak niektórzy, którzy planują sobie, ćwiczą codziennie, intensywnie. Ja takich intensywnych sportów nie uprawiam, po prostu za nimi nie przepadam. Pokażę Wam też ćwiczenia na pośladki i na uda, bo tutaj też niestety gromadzi się celulit, ta skóra zwisa, więc co robić, żeby troszeczkę te partie poprawić.
All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Pokażę Wam bluzkę, którą zrobiłam, kolejną już, bo kilka już u mnie takich sweterków widziałyście. To jest taka bluzeczka z tym, że tak, mam biustonosz czarny pod spodem, więc tu się wydaje taki czarny pas. Natomiast to jest cieniutki moher, który tworzy taki przezroczysty pasek i ponieważ nie miałam cielistego biustonosza, to to niezbyt dobrze dzisiaj wygląda. Jest z bawełny. Po raz pierwszy robiłam tę plisę. Nigdy wcześniej nie robiłam czegoś takiego. I muszę Wam powiedzieć, że jestem z siebie dumna, bo wyszło mi to super. Rękawki takie ściągaczowe, dlatego że będę mogła wykorzystać go jako kamizelkę zimą, latem jako bluzkę, taki sweterek, więc bardzo mi się podoba. Tadam, a przed Wami, no co przed Wami? Kolejna robótka. Pamiętacie, pokazywałam Wam sweterek w odcieniach takich niebiesko-turkusowych z bawełny, a tutaj róż, amarant i włóczka taka melanżowa, taki batik. To jest bawełenka, letnia włóczka, bardzo przewiewna, fajna, a wszystkie wzory, które to wykorzystałam, wzięłam z YouTube'a, więc YouTube to jest skarbi-, skarbnica wiedzy i warto na pewne kanały wchodzić, patrzeć, oglądać, a potem wprowadzać w życie. Jeżeli robiłyście kiedyś na drutach, a macie chęć, to uwierzcie mi, ja absolutnie nie byłam jakimś wirtuozem robótek. Robiłam kiedyś dawno temu, ale jakieś takie proste rzeczy, a teraz wprowadzam ciekawe wzory. Ten wzór jest łatwy, ale taki żmudny do robienia, bo to jest taki z nabieraniem, czyli narzutami i spuszczaniem później w kolejnym rzędzie, ale bardzo efektownie się prezentuje. Mam nadzieję, że sweterek będzie fajny. Jeżeli chodzi o ogród, to zbyt wiele tutaj nie ma, słuchajcie, bo dopiero zaczyna wszystko wschodzić, więc co? Mogę Wam pokazać moje tulipany. Przepiękne są, a te to mistrzostwo według mnie. Śliczne, fioletowe, takie pierzaste, żółte. I muszę Wam powiedzieć, że wsadziliśmy mniej tych cebulek, a <laughs> robi się ich coraz więcej. Róża dopiero wschodzi, z tym, że ja wszystko, słuchajcie, wszystkie rośliny kwitnące, wszystkie właściwie rośliny w swoim ogrodzie w tym roku podlałam kurzym nawozem. Jak zrobić kurzy nawóz? No to jest, to jest bardzo proste, bo wystarczy wziąć kurze odchody, zalać wodą, to musi odstać ileś dni. Wszystko macie w internecie, możecie sobie znaleźć i potem też trzeba uważać, trzeba wziąć jedną część tego nawozu i dziesięć części wody i dopiero podlewać. Na przykład ten krzak mi nie kwitł, a teraz bardzo ładnie zakwitł. I jeszcze co, wszystkie rośliny wypryskałam specjalnym takim płynem od grzybów, bo na wszystkich coś było. Jak nie brązowe plamy, to nie rosły, coś tam się z nimi działo. Piwonia, ona nie kwitła nigdy, zobaczymy, czy w tym roku zakwitnie. Kolejna.
Tutaj wychodzi mi piwonia, którą kupiłam w Castoramie. Zobaczymy, jest innego koloru niż ta. Ta to już jest stara piwonia, przesadziłam od szwagierki. Natomiast ta to jest młodziaczek, więc nie wiadomo, czy w tym roku coś z niej będzie. No i tu ros-, rosną rudbekie, jeżówki. Dopiero będzie widać, jak, jak się pojawią. I jeżeli chodzi o ten kąt, to widziałyście u mnie kiedyś, dawno temu, że był wysypany korą i tutaj rosły takie przypadkowe krzewy. Natomiast teraz to jest taki, będzie taki kącik wiejski. Tutaj będzie rósł onętek, malwy, malwy, które sama wyhodowałam, ale po przesadzeniu do gruntu coś nieciekawie mi one wyglądają. Pokażę Wam. Też wypryskałam je od grzybów. Nie wiem, może źle zrobiłam. W każdym razie y, puszczają kolejne listki, więc pewnie będzie dobrze. Zobaczcie. Ojej, pokażę Wam tu kolejne liście. No a te stare liście wiadomo, ja po prostu je obrywam. O, robię tak i nie ma. Tak żeby jeżeli coś tam na nim jest, to roślina się dalej nie zarażała. No i tu mam tych malw kilka. kilka. W tym roku nic nie będzie z nich. One będą małe, ale w przyszłym roku powinny mi pięknie zakwitnąć. Żurawki, które mam, pewnie zaraz je podepczę, jak będę się tak cofała, więc żurawki też mi ładnie wchodzą. I tutaj posadziłam dalię. I to dosyć sporo, bo mam sześć dalii. Te dalie kupiłam w Lidlu. Boję się, żeby nie było przymrozku, bo tutaj lubią być. Co jeszcze tu są? Co tu jeszcze jest? Irysy, krokosmia, jaskry. Jeszcze coś posadziłam, już nie pamiętam. W każdym razie tu będzie taki fajny, zielony kącik, więc jak będzie rosło, to Wam pokażę. Drzewka owocowe kwitną. Zobaczymy, czy w tym roku będzie, będą jakieś owoce, bo one już tutaj są ile? Piąty rok? Albo czwarty. I <laughs> przyznam szczerze, że jeszcze owoców nie mieliśmy. To jest czereśnia, ale tak dużo kwiatów jest na nich w tym roku. Zobaczcie, że mam nadzieję, że coś będzie. Może chociaż ze cztery czereśnie się pojawią. A w ogóle na Podlasiu jest cudnie. Tu jest taka opuszczona działka. I tak pięknie kwitną. Ja pokazywałam na Instagramie stare śliwki, mirabelki. Zobaczcie. No tutaj jest mnóstwo takich starych, y, opuszczonych domów, gdzie można jeszcze zobaczyć y, stare drzewa. A to jest malwa, którą posadziłam w zeszłym roku i ona była malusieńka. W tym roku powinna mi zakwitnąć. I zobaczcie, jak ładnie puściła i ją też przesadziłam od szwagierki. Mówi się, że takie przesadzane malwy nie rosną, ale ta mi idzie. I też ją podlałam gnojówką, podlałam, wypryskałam ją od grzybów, więc mam nadzieję, że coś w tym roku z tego będzie. Także na razie, jeżeli chodzi o roślinność, to zbyt wiele wam nie pokażę, bo jeszcze jej nie ma. Co tutaj mamy nowego? No tu będzie takie nowe miejsce do siedzenia i to, co widzicie, czyli to takie urządzenie drewniane, to jest rama do hamaka, bo nie mamy takich wysokich drzew, żeby ten hamak gdzieś zaczepić. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, bo ja chyba albo Z tyłu mam słońce za sobą, może będzie dobrze widać. Mąż pomalował i tu będzie hamak. Jak będzie hamak, to Wam pokażę. Więc będziemy się w tym roku bujać na hamaku. Kupiliśmy go w zeszłym roku jesienią i jeszcze się nie bujałam. Mąż się trochę bujał, bo, bo tutaj był i, i robił to urządzenie, a ja jeszcze się nie bujałam. Donica, którą przygotowałam pod hortensję, tu będzie rosła hortensja ogrodowa, czyli ta bardziej wymagająca. Więc zobaczymy. Kupię tutaj na miejscu, bo podobno rośliny trzeba kupować z miejsc, w których się je sadzi, tak żeby one się dobrze przyjmowały. Mój rower już przygotowany do roślin, a tutaj będzie taki skalniak, ale nie taki typowy skalniak, tylko takie miejsce obłożone kamieniami i w tym będzie rosło drzewo na środku, a dalej będą rośliny, więc to jest na razie wszystko takie rozgrzebane. Tutaj mamy miejsce na ognisko i moje brzuski, które przepięknie rosną. One były sadzone z takich maleńkich, maleńkich patyczków, a zobaczcie, jak fajnie idą. Ja jestem z nich bardzo zadowolona. Już niektóre mają białe, białe pieńki. Zobaczcie. Posadziłam już. Tutaj chyba rośnie, a ja nie wiem, co tutaj jest, słuchajcie, nie będę kłamała. Wiem, że posadziłam tak rukolę, tu będzie rukola, tutaj rośnie lubczyk, który uwielbiam, mięta, tymianek. Dalej mamy koper. Tutaj chyba jest koper. W tych wąskich takich skrzynkach jest sałata i też koper. A tutaj jest cała skrzynka pietruszki. I zostawiliśmy sobie takie stare okna, które mieliśmy tutaj i te okna, tym, tymi oknami przykrywamy, jak jest chłodno. Tak, żeby te rośliny, rośliny nam wychodziły. I pierwszy raz posadziłam czosnek, zobaczcie. Wychodzi mi czosnek. Zobaczymy, co z tego czosnku będzie. Mam nadzieję, że, że coś mi wyjdzie. Ale cały czas trzeba pielić, bo oprócz roślin wychodzi również trawa, niestety. Posadziliśmy na jesieni maliny i puszczają nam, zobaczcie, tych malin posadziliśmy sporo. To są krzewy agrestu, które kupiłam chyba w Biedronce, już nie pamiętam. Ale tych malin mam sporo, tu trzeba trawę jeszcze wykosić między nimi, bo teraz jesteśmy na etapie koszenia. Zobaczcie, maliny będą, mam nadzieję, że mi wyrosną i to są takie stare maliny, więc możliwe, że coś z tego będzie. W tych donicach z kolei wychodzą frezje. Kupiłam je razem z daliami i powiem Wam szczerze, że nawet mi wychodzą. W tej, w tej donicy mam raz, dwa, trzy, cztery i w tej mam chyba sześć. Przesadzę je do jednej doniczki i y, będą sobie tutaj rosły na tarasie frezje. Natomiast to są bratki z Biedronki. Bardzo ładne kolory, przepiękne, słuchajcie, to mąż mi je kupił i były takie Takie wybrakowane, bo już przebrane, a jednak pięknie zakwitły. Bratki to są odporne kwiaty, więc nawet mróz im nie straszny. Warto je mieć.
A na obiad podgrzewane pierogi z wczoraj, własnoręcznie zrobione, ponieważ nie ma dzisiaj męża, bo musiał wyjechać, to jem sama. Zrobiłam je trochę większe i może niezbyt są foremne, bo mi się trochę poprzyklejały na patelni, ale uwielbiam pierogi z mięsem i tym optymistycznym akcentem bardzo gorąco Was żegnam. Trzymajcie się, kochani, pamiętajcie o subskrypcji kanału, obserwacji Instagrama i bądźcie ze mną. Czekam na Wasze komentarze, łapki w górę, buziaczki, cześć.